Rozbity samochód, kierowca bez oznak życia, pasażer wzywa pomocy. Co robisz?
Sprawdzam puls.
No i się pierdolnął samochód. Najważniejsza zasada – własne bezpieczeństwo. Jeżeli zamierzasz komuś udzielić pomocy, musisz sprawdzić, czy ty jesteś bezpieczna. Co robisz?
Zabezpiecz miejsce trójkątem.
Pacjent huśta się na sznurze od lampy, jeszcze żyje. Co robisz?
Odłączam prąd, bo jest rozlana woda.
A jak się huśta na słupie energetycznym w środku pola, co robisz?
Wydzwaniam elektrownię.
A jak odcinasz, jest zesztywniały, spada, odbija się i ląduje w polu kukurydzy, znika, co robisz?
Koszę pole.
A jak nie masz zezwolenia na niszczenie mienia, co robisz?
Zataczam coraz większe kręgi dookoła słupa. Byłam harcerką.
Niebezpieczna kobieta.
Wyjebać les wyjebać.
Nie możesz kogoś walić na oślep, bo błonę bębenkową przerwie, że to się równa wypierdalać z policji gazem go jebnij. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kurwa! Standard 10 sekund, słowo kurwa i ten okrzyk. Aaaa. Będzie kurwa spokój? Czy chcesz z nami kurwa jechać? Przyjadę drugi raz. Zobaczysz, jaki wpierdol dostaniesz.
Skurwysynu, przez ciebie wszystko mi zabrali, będę musiał za darmo robić dla nich 5 lat.
Panowie, kładziemy się, kładziemy się. Wszyscy na ziemię! Panowie, nie pajacujcie, no co wy kurwa, swoich będziecie zawijać.
Jakich swoich, co?
Byłem Formoza, mam pozwolenie na broń, mogę pokazać.
Pokaż.
Ja też mam. Ja też.
Pokaż.
Powoli.
No ma. A wy?
Też mam. Ja też. Ja też. Ja też.
Mam.
Każdy z panów posiada pozwolenie na broń palną dla osób fizycznych.
A ty, lalka, to kto ty jesteś?
Ich prawnikiem sytuacja jest całkowicie legalna.
Co wy tu kurwa robicie?
Pierwszy w Polsce zlot ex-żołnierzy i byłych funkcjonariuszy jednostek bojowych.
No a tamci?
Tamci to jacyś bandyci.
Pozwolenie na broń jest?
Ale wynik, chłopaki. Nielegalne posiadanie broni i udział w zorganizowanej grupie przestępczej jednym pierdolnięciem wyeliminowaliście całą grupę.
A ty kto?
Ja jestem nieświadomym przechodniem.
Spierdalaj stąd.
Ty kurwo, dolałaś mi do mleka, wybielasz? Oddziałowa, dawaj lekarza.
A może zamiast stąd wpierdalać byś jakąś robotę do mnie? Ja to pierdolę wszystkich tych kurwa prawilnych gangsterków, zjebę dla ciebie kurwa każdego.
Marcin, przecież jesteśmy kolegami.
Ja cię kurwa nawet nie znam, człowieku. Zjebać cię kurwa z liścia? Zjebać dla ciebie któregoś? No weź kurwa, i tak mam kurwa dożywocie.
Człowieku, pierdolę liczarkę, trzeba ważyć. 1 000 000 złotych w setkach waży 9 kilo.
Już naprawdę nie ma możliwości, żeby trzymał pan w celi pytona. To zbyt niebezpieczne. Proszę sobie wybrać inne zwierzę.
A jak nie będzie chciał się wyruchać?
Człowieku, one siedzą 5-7 lat. My musimy im nawet kiełbasę w plasterkach podawać.
Napisz jej coś.
Co?
Nie wiem.
Opowiedz jej dowcip. Wiesz, kiedy Pinokio się dowiedział, że jest drewna? Kiedy walił konia, się zapalił.
Ty, wiesz, kiedy Pinokio walił konia? Kiedy koń się zapalił. Kurwa, jaki fajny gołąb.
Dziękuję. Patrz, jakie bydle.
Niech pani się nie boi, ja mocno go trzymam.
Wymieszaj zanętę z wodą.
A skąd ci kurwa wodę wezmę? Panie, gdzie taką wodę kupię?
Pokaż cycka. Pokaż tego cycka, proszę cię, pokaż tego cycka. Proszę cię, pokaż tego cycka. Proszę, pokaż, proszę, kawałek chociaż. Pokaż, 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 pokaż cycek, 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 pokaż tego cycka, proszę cię, pokaż. Daj polisać. Proszę, daj polisać. Majtki myślę, że... Daj tylko palce w uszy, proszę cię.
Tarek, a gdzie ty się kurwa zacząłeś ubierać? U Arkadiusza?
Kurwa, zafarbowały od czegoś twojego. Dobra, nieważne.
Już za tobą tęsknię.
Jestem wykończona po nocnej służbie.
Wypierdalaj, szmato.
Co ty do mnie mówisz?
Mówię, żebyś wypierdalała. Proszę, proszę. Mamo, ona się z kolegami pierdoli. Jej SMS-y. Tu buziaczki, kurwa. Tu dobranoc, misiu. Tu stęskniłeś się za mną. Proszę, proszę, zapraszam tędy. Zaprosiłem twoją matkę i brata.
Co?
Proszę pani, chciałem pani powiedzieć, że pani córka to jest zwykły szon.
Szon? A co to jest szon?
Kurwiszon. Pani czyta. Mamo, daj telefon. Dobra, wypierdalaj, bo na policję zadzwonię.
Ochujałeś? Co ty policji powiesz, że policja jest u ciebie? Się będziesz zachowywał agresywnie, to cię zawiną.
Wiesz, ty jesteś głupi. Chodź, córeczko, zostaw go w pizdu.
Nie, mamo, mam nocną służbę, to są wszystkie moje rzeczy, poza tym nie wiem, czy on mnie w ogóle do tego domu puści.
Zostaw go, córeńko, bo nie jesteś żaden szon.
Przecież, kurwa, rozmawiamy, nie?
Ty się nie denerwuj.
My ze sobą od dawna nie sypiamy. Ja się jej brzydzę, bo nie wiem, kto się na nią spuszcza. Porozmawialiśmy. Teraz się wyprowadzisz?
Żebym był większy, to bym ci wpierdolił.
Jak ty w ogóle możesz mówić takie rzeczy?
Zrobisz ci śniadanie jakieś?
Remek, zapłać!
Białko nam się kończy. Leć po kurwa telefon. Wychowek z pierdla odbierze.
Jak się żyje?
Przychodziłem do więzienia, to stówę ważyłem. Teraz 110 ważę, kurwa. Życie uratowało mi ten więzień.
Chuja dzieje, kurwa. Zostaw ten aparat.
Niech mnie pan zostawi. Rafał, ludzi na ulicy jak pieczarek, wszyscy ci telefonami nagrywają.
Do radiowozu. Za znieważenie i naruszenie nietykalności.
Pani odejdzie. Kolega George niesamowity zawsze musi działać z fajerwerką.
No on nie puści.
Nie tryb, kurwa, przecież to wygląda jak jakiś taniec pogo. Pani się pouczenie należy i chuj.
Nie, kurwa, będzie mandat.
Proszę cię, żebyś jednakowoż latarkę z prądem odłożył. Hmm? Sam się pierdolną.
Kto ci kazał porwać mi dziecko?
Gosia, spokojnie, on ma mordę jak lwia maska. Chłopaki, idźcie do samochodu, zostawcie nas samych.
To nie zostawiajcie mnie z nim. Powiem. Dziecko to okupu. A to wypadłaś gang motocyklowy z tym cukier ma kosę. Przepraszam.
Weź odpierdol, człowieku. Coś tak się przyjebał.
Cześć.
Bądź cicho, bo jak babcia się jorknie, że kogoś sprowadzą, to nie przepisze mieszkania.
A gdzie ta babcia?
Co ty kurwa robisz?
Jęczysz, to cię broni. Czekaj. Co za pojebane zwierzę.
Ja pierdolę jakuza.
Chyba przestał. O kurwa.
Co?
Najebany na rzadko, ale słuchaj, centralnie do buta się spierdolił.
Ania?
Tak, babciu, to ja.
Co ty, spać nie możesz?
No nie mogłam.
Chodź, babciu, chodź.
Jak pojadą, to wam powiem wam. Słyszeliście najnowszą wersję Marysi? Sierotki Marysi.
Kurwa, Daniec.
A kto to jest Daniec?
Uspokoicie się czy nie? Idzie Marysia z koszyczkiem.
Ale co się stało?
No kurwa, debil pierdolony jest.
Co się stało, Marcin?
Kurwa, człowieku. Puścili w telewizji mego ulubionego Dańca. Mówię, patrz, kurwa, Daniec. To też się kurwiście pyta się, kurwa, kto to Daniec jest. Jak można, kurwa, nie wiedzieć, kto to Daniec jest? Kurwa.